Hej, cześć, witam Was. Słuchajcie, mm, słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o takim, o takim dosyć istotnym fakcie. Słuchajcie, ja, ja nie, ja nie imprezuję. Ja nie chadzam na, ja, ja nie imprezuję, to znaczy, że, e, to znaczy, że nie chodzę, nie chodzę na jakieś tam, nazwijmy to, <laughs> nazwijmy to, e, uroczystości, bo kiedyś to się nazywało uroczystości. Ja po prostu nie imprezuję, znaczy nie chadzam na imprezy, nie bawię się, e, tak. Słuchajcie, wiecie dlaczego, wiecie dlaczego tak jest? No słuchajcie, w głównej, w głównej mierze, w głównej mierze dlatego, w głównej mierze dlatego, że, że po prostu cały czas, można powiedzieć, myślę o pracy. I to nie jest przesadzone, że, i to jest wcale nie jest przesada, że mówię, że myślę o pracy. Bo kiedy, bo kiedy, bo kiedy śpię, a później, a później kiedy śpię i praca, i śni mi się, że jestem w pracy, to w moim mniemaniu to znaczy, że myślę o pracy, bo jeśli, jeśli człowiek e, o czymś myśli, to z reguły mu się to śni. Przynajmniej, przynajmniej tak to wygląda w moim przypadku. Słuchajcie, niemniej jednak, niemniej jednak wam, niemniej jednak powiem, powiem wam, że nie tylko z tego powodu nie imprezuję, bo to nie jest tylko i taki jedyny powód. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że pff, istnieje duże prawdopodobieństwo, że mógłbym się nie bawić się zbyt dobrze. Ja nie potrafię, ja nie potrafię, ja nie potrafię się bawić. Ja, ja powiem wam szczerze, że powiem wam szczerze, że, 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 że ja, ja się nie, ja się nie umiem bawić. Ja, ja, ja mógłbym każdego sylwestra przesiedzieć w domu, e, chodząc spać, chodząc spać normalnie tak, e, tak jakbym, tak jakbym następnego dnia szedł rano do pracy, bo ja chodzę spać między dwudziestą a dwudziestą pierwszą. I słuchajcie, ja, ja się nie nadaję się do, do całonocnego imprezowania. To jest, to jest zbytnie obciążenie dla, dla organizmu. Nie, słuchajcie, niemniej, niemniej jednak znam takich, którzy lubią imprezować. Ja nie, ja nie mówię, że im, słuchajcie, żeby nie było. Ja nie, uważam, że, że, uważam, że raz na jakiś, że raz na jakiś czas można. Tyle, że ja nie potrafię, ja nie potrafię się, ja nie potrafię się bawić tak jak inni, ja nie potrafię, Co mogę wam powiedzieć? Ja nie potrafię, ja nie potrafię, ja, ja mając trzydzieści lat, nie potrafię bawić się jak nastolatek, ponieważ już nie jestem nastolatkiem, więc to jest normalne, że się nie potrafię się bawić, że nie potrafię, mm, nie potrafię się bawić się na tych różnych uroczystościach, czy jak już, yy, czyli tak, yy, po prostu nie potrafię się bawić. Dlatego też nie chadzam na, nie chadzam na imprezy, bo, bo impreza to takie, bo kiedy słyszymy słowo impreza, to nam się, to przynajmniej nie wiem, ilu z was to się kojarzy, to wtedy pojawia się w głowie, że idzie się do jakiegoś klubu albo, albo do jakiejś te, mm, albo do jakiegoś klubu typu, do jakiegoś klubu typu disco. Słuchajcie, ja nigdy nie potrafiłem, ja nigdy nie potrafiłem, e, nigdy nie potrafiłem tak, e, tak żyć. Przynajmniej w chwili obecnej. Słuchajcie, ja, ja jestem, ja jestem dorosłym, ja jestem dorosłym facetem i bardziej, i bardziej od tego, by, e, by się bawić, czy by korzystać z życia, e, z tych dwóch rzeczy, które sekundę temu wymieniłem, niestety odpowiedzialność za swoje czyny stoi najwyżej w hierarchii, a to, że, a to, że nie, a to, że nie potrafię raz, raz na jakiś czas wyluzować, to jest kwestia tego, <laughs> że, że jestem po prostu całe życie spięty. Ja nie potrafię, ja nie potrafię, nie potrafię być luzakiem, bo ja do luzaków nie należę. Słuchajcie, ja naprawdę, ja, mm, ja, po, ja, ja po prostu nie potrafię się bawić. Kiedy ktoś nie potrafi się bawić, to równie dobrze, to równie <laughs> dobrze może w ogóle nie wychodzić z, z domu. No, może z wyjątkiem do pracy i do sklepu, bo pracować trzeba, żeby mieć pieniądze na czynsz, żeby mieć pieniądze na czynsz i żeby mieć pieniądze na jedzenie, czyli wiecie, do pracy mimo wszystko trzeba chodzić, ale, ale to nie, ale to nie jest, to nie jest film o pracy i o pienio- i o, i o jego zależności od pieniędzy, bo już kiedyś taki filmik był. Słuchajcie, ja nie potrafię, ja nie potrafię imprezować. Yy, Zawsze, zawsze jak ktoś, zawsze jak ktoś próbuje mnie gdzieś mnie zapraszać, to ja automatycznie odmawiam, ponieważ ja nie, ponieważ, ponieważ są inne ważniejsze rzeczy w życiu i większe w hierarchii. To po, tu powiedzmy jest gdzieś mniej więcej na tym poziomie jest gdzieś yy, luz, korzystanie z życia, niezależnie od tego, czy się jest, czy się jest dorosłym, czy nastolatkiem. A tutaj, tutaj jest cała reszta. Tutaj jest cała reszta. Widzicie tę przestrzeń między, e, między korzystaniem z życia, cieszeniem się chwilą, a odpowiedzialnością i myśleniem.
Jest po prostu znaczna różnica. Więc tak, w sumie to na tyle, co chciałem powiedzieć. Jeśli filmik Wam się podobał, jeśli Wam się podobał, zachęcam Was, dajcie łapkę w górę tutaj na dole. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to też Was zachęcam, bardzo Was zachęcam. Dajcie tutaj subskrypcję z takim paskiem subskrybuj. Ja się z Wami żegnam, cześć!